Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w kolejnym odcinku Zombie Moda na moim kanale. Moi drodzy, wcale nie zapomniałem o tej serii, broń Boże, dobrze się bawimy dalej i dzisiaj kontynuujemy bardzo ważny odcinek, ponieważ uderzamy na górę Chiliad i wreszcie dokonujemy zemsty za to, co się wydarzyło wcześniej. Jest ze mną Hanna, która, moi drodzy, przemierza i zbiera ostatnie zapasy, reszta ekipy czeka w bazie i z tego co widzę, jakiś zrzut tutaj Mayweather mają, także na start zaczynamy, moi drodzy, od strzelaniny najprawdopodobniej. Popatrzcie, jak wygląda Trevor, popatrzcie na mój arsenał, mnóstwo rzeczy się pozmieniało i cieszę się z tego powodu. I moi drodzy, tak jak i w prawdziwym życiu, pokażcie moc tutaj, zostawcie tu 20 tysięcy łap w górę, to szybko będzie kolejny odcinek. Co się dziś wydarzy, tego nie wie nikt. Ja, moi drodzy, nie wiem, czy nie użyję snajperki. Snajperek pozbieraliśmy tutaj z ekipą, naprawdę zbroimy się porządnie na to, żeby wreszcie odbić bazę Mayweather. Czy jakiejś innej organizacji, tego nie wiem. Nie wiem, co to za żołnierze tam, moi drodzy, stacjonują dokładnie. Ale pisaliście, Kaluch, kiedy już odbijesz bazę wroga, okej, zauważyli mnie, kiedy już odbijesz bazę wroga, kradnij samolot i wylatuj z tego miasta i wylatuj w ogóle ze świata GTA 5. Ja mówię, dobra, to jest dobry pomysł, poszukamy pomocy gdzie indziej. Ale najpierw, moi drodzy, trzeba skupić się na tym zrzucie, to jest taka mała rozgrzeweczka przed tym, co się będzie działo na bazie, nie? Dobrze, że mam super zbroję, moi drodzy. O, tu jest kolejna. Kamizelka jeszcze, tak jest. Ale mi to było potrzebne. Lol, nie wiedziałem, że w tym miejscu można zgarnąć kamizelkę, ale dobrze. Okej, widzę zrzut, ale nie widzę wrogów. Bardzo mnie to... O! Bardzo mnie to niepokoi, ale dobrze, już, moi drodzy, się widzimy. Dobre mam miejsce, naprawdę dobre miejsce na to, żeby ich zaatakować. Nie mogę uszkodzić ich samochodu, bo przyszliśmy tu na piechotę, więc będę musiał, moi drodzy, wrócić do bazy tym autem. Popracowałem trochę nad stabilnością gry, także powinno to wszystko działać lepiej. Okej. Zapadła cisza, jak tam Hanna? Hanna nawet się, moi drodzy, nie spociła. Dobra, ja podbijam. Chyba clear, tak mi się wydaje. Okej, dobra, zrzut, moi drodzy, po raz kolejny rozbrojony, tym razem w dwie osoby. Zbierzmy broń. No i zlutujmy tą skrzynię. 9 itemów, pewnie jakieś fajne broje. Tak jest, zaawansowany karabin, mnóstwo fajnych rzeczy. Okej, świetnie. Pozbierajmy jeszcze to, co oni tu mają, polutujmy i spadamy stąd. Zaraz się zlecą zombiaki. Hanna, a ty co? Czemu nie widzisz? Co jest? Zamurowało cię baba? W takim razie, skoro nie idziesz, zabezpiecz ten teren, żeby po prostu w razie potrzeby można było się tutaj przenieść. To jest bardzo istotne też. A ja, moi drodzy, w tym momencie śmigam do bazy, 3 km do celu, zbieramy ludzi i ruszamy. Jak planuję rozpocząć atak na górę Chiliad? Moi drodzy, ja idę tam solo i daję sygnał mojej ekipie, która wjeżdża na pełnej i, prawda, likwidujemy wszystkich. Okej. Czemu nie mam na mapie zaznaczonych moich bodyguardów? Co tu się wydarzyło, co?
O cholera. O cholera. To wszyscy... No tak, to są oni. Oczywiście, że to są oni. Ale dlaczego leżą martwi? Bracia bliźniacy też? Czemu ci ludzie leżą martwi? Wszystkich moich bodyguardów ktoś załatwił? What the fuck? Co to kurde jest? Powiedzcie mi. Czy to jest ta sekta, która... No to zaatakowałem górę Chiliad. Fest, normalnie. Co to jest? Co to jest? Kruki odleciały tak głośno. Co jest? Ktoś mi wyrżnął wszystkich pedów, wszystkich bodyguardów. Ej, jak tutaj są jacyś ludzie, to będę turbo zły. Oj, turbo zły. I nie zawaham się użyć najcięższych środków, jakie mam. Swoją drogą mam chrypę, wybaczcie mi za to. No, tu się wydaje być clear, ale kto mi wyrżnął wszystkich, moi drodzy, pedów do pomocy? Czyżby ludzie z góry Chiliad? Czy to ktoś inny jeszcze tutaj macza w tym palce, co? Dom jest czysty. Zniknął mój bus wojskowy, zniknął mój samochód, który ukradłem tym dziwnym ludziom w poprzednim odcinku. Czyżby oni po niego wrócili i przy okazji rozprawili się z moimi ludźmi? I postawili jakieś nagrobki? Tego nie wiem. Kurde, moja chrypa jest coraz gorsza, wybaczcie, ale po prostu nie mam na to wpływu. Ale wiem, że zrobili to ci, kurde. Ale się za was zemszczę zaraz. Dobra, moi drodzy, no nic, ja... <laughs> Co mi pozostało no teraz? Nic, tylko ich zaatakować, moi drodzy, rzucam wszystko na jedną szalę. Albo mi się uda, albo nie wiem, co się wydarzy ze mną. Nie chcę skończyć jak moi bodyguardowie. Oczywiście, kurde, tak mi szkoda. Została tylko Hanna tam w tych dokach w takim razie. Tfu, dokach, w tych budynkach. No ja muszę jakoś tu wyjechać, nie? Zawsze w tej serii grałem solo i chyba mod chce tego, żebym grał dalej solo. Wyrżął mi wszystkich, moi drodzy, pomocników. No dobra, spróbuję jeszcze raz w takim razie sam. Mam lepszy arsenał, mam lepszy armor, także szansa niewątpliwie jest. O, Puma sobie leci, jak tu stromo w ogóle. Dobrze, że mam ten terenowy samochód. Tym barakiem bym tu nie wyjechał z tymi moimi bodyguardami, tak się zastanawiam. Musieliby iść z buta. Mam nadzieję, że ja wyjadę jednak. Od tej strony tej bazy jeszcze nie podjeżdżałem. No jestem ciekaw. Ale tu stromo. O mój Boże. Jeden głupi błąd i... Moi drodzy, spadam. Czy ta baza jest już blisko? Tak mi się wydaje. Piękny zachód słońca. Ale czy to jest ostatni zachód słońca w tej serii? Mam nadzieję, że nie. Celem, moi drodzy, jest oczywiście zdobyć samolot. To jest cel nadrzędny na dzisiejszy odcinek. Jeśli ten samolot uda mi się zdobyć, będziemy w stanie odlecieć, prawda, w lot długodystansowy i poszukać jakiegoś wsparcia albo jakiejś odpowiedzi. Okej. Mój samochód już nie domaga. Spadam, dobra, to czas wysiadać w takim razie, reszta na piechotę. Tak dziwnie jakoś nie ma lagów, nie? I mam wrażenie, że tej bazy nie ma, tu jest szczyt obok. Głośny wiatr, moi drodzy, nawala.
A oni się stąd zmyli, czy co jest? Tej bazy tu autentycznie w tym momencie nie ma. Kurde, kolejka działa? Czy słuch mnie zawodzi? Ta kolejka jeździ tu do góry. O, jakieś kartki mi są niepotrzebne. Spadochron chętnie. Kolejka wygląda, jakby działała. Silnik w sensie tej kolejki jakby chodził. Moi drodzy, cały świat wygaszony. Paleto pod spodem wygaszone. A bazy gości, którzy pokonali mnie kilka odcinków temu, ale się wystraszyłem. Ale się wystraszyłem. Jak nie było, tak nie ma. Dobra, mam pomysł, bo zombiaki widzę przychodzą, ale mnie wystraszyły na maksa, nie? Ej, wyjazd, gościu. Ja muszę, moi drodzy, po tej... Wow, jest noc. Trzeba przenocować tutaj i pomyśleć, co dalej, nie? Po róże. Dobrze, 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 T. Świetnie. Mam nadzieję, że uda mi się tu rozbić jakiegoś tenta. Tu mi raczej nie wejdą. Słyszeliście ten dziwny odgłos? To było turbo dziwne. Dobra, udało się. Namiot. No i co, moi drodzy, nocujemy. Jeszcze obczaję, czy nikt mi tu nie wejdzie, nie ma szans. Dobra, jesteśmy bezpieczni przynajmniej od zombiaków. Gdzie oni się podzieli? Świt nastał, moi drodzy, ale zaczęło mi lagować. Nagle spadły FPS-y, a jak gra mi laguje, to znaczy, że coś się niedobrego respi. Kto tu wyjechał przed chwilą? O mój Boże, ja chyba nie jestem sam, moi drodzy, w tym momencie na Chiliadzie. Czas zejść i obczaić, co się tu dzieje, nie? Bo ja już mam taki plot twist, zresztą jak wy również. To jest chyba sezon, w którym najbardziej popaprane rzeczy się dzieją normalnie. Non stop, moi drodzy, jakieś zmiany, nie? O nie, Trevor, tylko nie na głowę. Mam wrażenie, że ktoś tu wjechał przed chwilą. Albo po prostu puste wagony jeżdżą do góry. Chyba puste wagony, no dobra. O co chodzi z tymi znakami? To są lotniskowe znaki. Ostatnio w prawdziwym życiu te znaki, moi drodzy, były. Ty, następny tu jest. I następny tu. Gdzie jest następny? Czy one dokądś prowadzą? Strasznie dziwne. Jakaś strzałeczka i A7L napisane na niej, prawda? A7L w tamtą stronę. Co jest w tamtą stronę? O nie. No way, już wiem, co tak laguje. Już wiem, co tak laguje. Wojskowi się przenieśli. Ej, no, ale na ten skrypt, moi drodzy, to trzeba mieć kompa potwora. Patrzcie, jak mi zaczęło wszystko rżnąć teraz. Chyba że na tej wyspie znajdziemy jakieś odpowiedzi. What the fuck? Wygenerowała mi się autentycznie wyspa. Nowa wyspa. Mam spadochron i nie zawaham się go użyć. Mam nadzieję, że zadziała, nie? I moi drodzy, muszę skierować się w kierunku Paleto po to, żeby znaleźć tam jakąś łódź i czym prędzej popędzić na tę wyspę. No co? O kurde, nie tak, Trevor. Nie tak to miało wyglądać, gościu. Wow. O! Dokładnie tak, T. Wow, udało mi się, moi drodzy, nie zginąć. Dobra, zakręcamy. Pogoda dzisiaj wyjątkowo ładna. Szczerze, to naprawdę daleko można na tym spadochronie dolecieć i to w sumie bardzo dobrze, bo potrzebujemy jednak tego, nie? Potrzebujemy, moi drodzy, tej odległości i potrzebujemy znaleźć łódź. Ja się będę też rozglądał. Jeśli zobaczę coś na wodzie, to oczywiście będę reagował.
Ale mam wrażenie, że przy Paleto można tych łodzi najwięcej spotkać, także moi drodzy, z tej strony góry nie laguje, nie? Wszystko działa pięknie, ale pewnie jak zaraz wjedziemy w strefę, gdzie jest ta wyspa, to nas ostro przyciśnie, coś tak czuję. Dobra, sprawdźcie Paleto. Tutaj przy molo w Paleto raczej nie ma, kurde. No nic, musimy w takim razie wylądować w Paleto. Postarać się, o, ogarnąć jakiś samochód, na przykład ten tutaj. Wow. Szybko go naprawić oczywiście. Dobra. Dobra, no i co? Jechać póki co samochodem w kierunku tego miejsca. I jeszcze przez chwilę pocieszyć się rozjeżdżaniem zombiaków, bo nie wiem, jak będzie za chwilę, nie? Zaraz zacznie pewnie lagować ostro. Pyk, pyk, ale dobra, nie mogę też niszczyć samochodu. To było gdzieś tutaj. W takim razie, moi drodzy, nie wiem, jedźmy tu, albo nie, tu, może w dokach coś znajdziemy. O kurde, o kurde. Wow. Nie wierzę w to, co widzę, moi drodzy. Czy to jest przygotowane dla mnie? Ile tych zombiaków tu jest? Czy to jest przygotowane dla mnie, czy dla ludzi, którzy po prostu są wtajemniczeni w całą tą sprawę, co? Czy dla zombie? O masakra. O, ale jest też łódka, no i z czego skorzystać? Ja myślę, że mniejszą uwagę zwrócimy, moi drodzy, na siebie. Ale tych zombiaków tu idzie. Jak użyjemy łodzi, także ja, moi drodzy, nie ma na co czekać, nie strzelam nawet do nich. Wsiadam do łodzi, dawaj T. O mój Boże, co to się będzie działo za moment? Ależ to laguje wszystko. Dobrze, mam butlę ze sobą. Dobrze, ta łódź może być naprawdę sneaky. Mam nadzieję, że taka będzie. Ale jest szybka. Ciśniemy. O kurde. Kogo my tu możemy spotkać? No ja podejrzewam, że wojsko, które od razu otworzy do nas ogień, ale mogę się mylić. Może to być wyspa, nie wiem, wygenerowana jakichś zombie potworów, bo takie też się generują, tylko że szansa jest bardzo niska, także za moment się wszystkiego dowiemy, moi drodzy. Mam nadzieję, że mi nie wywali GTA i wszystko będzie zgodnie z planem, prawda, szło. Teraz jest nawet całkiem nieźle z tymi FPS-ami, 30 to nie jest, nie ma tragedii. Wiadomo, mogłoby być więcej, ale no przy takich skryptach, jakie mam w tej serii, bywa różnie, prawda? Jak sytuacja? Zbliżam się do wyspy, moi kochani. No i pytanie, od której strony zajechać tu, nie? Żeby od razu nie nadziać się na uzbrojonych strażników. Podoba mi się to miejsce tutaj, bo są skały. W zasadzie nie widać żadnych wieżyczek. To jest to, moi drodzy. To jest to, dawaj Trevor. Wyskakuj. Mam nadzieję, że wejdę, kurde, jakoś na te skały. Okej, jestem. Dobra, moi drodzy, jestem na wyspie. Ktoś, moi drodzy, wyzywa mnie, czyli ktoś mnie już namierzył, ale mam nadzieję, że od razu nie odda strzału w moim kierunku, bo ja nawet nie wiem, z którego miejsca może on strzelać, nie? Ja też go nie widzę, to jest najgorsze. Tu mają nawet tory kolejowe na tej wyspie, co? Gdzieś tutaj pod nami, okej. Mam broń z tłumikiem. A! Dobra, strzelają. Moi drodzy, oberwałem już. O, widzę. Tu jednego, pyk. Czemu nie zginął? Co jest?
Okej, tu jakaś tekstura niewidzialna blokuje, okej, oberwali. Sprawdźmy właśnie snajperką, to będzie najlepszy pomysł. Co to jest? Samolot! Aż mi chrypa się odezwała, słyszycie? I co ważniejsze, widzicie to? What the fuck? To jest, moi drodzy, nasz cel. Wow, skąd? Skąd? A, widzę, widzę. Dobra, oberwał. Widzę i jeden jest pode mną, na 100% jeden jest pode mną. Nie wiem, gdzie jest tamten, do którego strzelałem teraz. Czy oberwał, czy nie. Dobra, reload szybki. Czemu ja go nie mogę trafić, on nie może trafić? No jak to działa? Jak to działa, moi drodzy? Czym ja mam go teraz zneutralizować, co? Coś mnie tu blokuje, moi drodzy. Nie podoba mi się to. Oberwał. Dobra, chyba go zabiłem. O mój Boże. Ale to była ciężka batalia, nie? Dobra, jestem, moi drodzy, na wyspie już całkowicie. Samolot sobie stoi tutaj. Nie wiem, ile jest ludzi na tej wyspie, ale moim celem jest samolot bez kitu. Dobra, schodzę, moi drodzy, tutaj. Uda mi się odlecieć, to normalnie 30 tysięcy łap w górę zostawicie. Moi drodzy, ale... Wow! Gość ma wyrzutnie rakiet. Gość ma wyrzutnie... Dobra, dostał. Ale nie wiem, czy, moi drodzy, jakiś alarm w tym momencie nie powstał na wyspie, bo coraz więcej głosów zaczynam słyszeć. Wow, ktoś mnie tu ładuje. Ktoś mnie tu ładuje! A! Patrzcie, ile mam HP! What? O kurde. Co ja zrobiłem, moi drodzy? Co ja zrobiłem? Ile tu ludzi jest? Ten samolot to jest misja samobójcza normalnie. Staram się strzelać do wszystkich, którzy biegną w moim kierunku. Ale nie uda mi się ich, moi drodzy, na pewno ich wypykać. Aaaa! Ależ to było brutalne. Ależ to był kill. Ja widziałem, jak ta rakieta leci i się sam przestraszyłem, nie? Ej, wracamy tu, moi drodzy. Ale wracamy tu w kolejnym odcinku. Zaczniemy od razu z tego miejsca, z tych kamieni i próbujemy dalej coś wykombinować. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się podobał, zostawcie mnóstwo łap w górę, szybko będzie kolejny, bo ja się nie mogę doczekać. Najprawdopodobniej nagram go zaraz, także koniecznie dużo łap, 20 tysięcy i kolejny odcinek wlatuje. To było GTA Zombie Mode, jeśli wam się podobało, wiecie co robić.